W najbliższym czasie duży potencjał do rozwoju będą miały te branże, o których się już mówi od kilkudziesięciu lat. Przede wszystkim energetyka. Mówi się tutaj o źródłach, jakie będą te źródła zielone i o tym, jak może właśnie bardzo tutaj być popularny teraz węgiel koksowy. Następną branżą, która ma bardzo duży potencjał do rozwoju w przyszłych latach, to jest branża I T. Tutaj mówi się o firmach, które szybciej jak gdyby podejdą do tego, że wprowadzą nowe technologie, będą mieć pracowników wykształconych w tym kierunku, że będą wręcz pierwszymi nestorami w, w tych wszystkich nowościach. One będą tutaj pierwsze i będą miały jak gdyby możliwość konkurencji. Również w części medycznej, w której ja jestem, widzimy, że tutaj nowości w, i w technologii, ale tak samo w diagnostyce bardzo dużą rolę będą odgrywały. To, że wchodzi sztuczna inteligencja, będzie pomagało wręcz w tym, żebyśmy mogli właśnie lepiej może zapobiegać tym chorobom, więcej nauka się rozwinie i potencjał farmakologiczny. I to, jak możemy nadal jeszcze pomagać pacjentom, to jak weszła na przykład e-recepta czy telewizyta, to jednak bardzo dla ludzi było jak gdyby potrzebne i, i lepsze.